Dzień dobry, nazywam się Anna Kondrasiuk, jestem redaktorem naczelnym czasopisma internetowego Zarządca, portal informacyjny na stronie zarządca kropka p l. Chciałabym dzisiaj Państwu, e, przedstawić, z Państwem omówić, e, sytuację tak pokrótce związaną z zarządzaniem spółdzielniami mieszkaniowymi. Jak wszyscy wiemy, od wielu lat ustawodawca pochyla się często nad, e, sprawą zmian prawa spółdzielczego, tak aby zapewnić większą demokratyzację życia, e, spółdzielczego. Te próby są mniej lub bardziej udane, natomiast no, jak widać, nadal stanowi to duży problem. E, aktualnie ponownie trwają pewne prace. Mówi się o tym, że na przykład prezesa miałaby, miałoby wybierać walne, e, zgromadzenie. Tymczasem kompletnie nie zwracamy uwagi na to, że pewne regulacje już istnieją w przepisach ustawy, e, prawo o sp-, o spółdzielniach mieszkaniowych. Zapominamy o tym, że w spółdzielniach mieszkaniowych przecież, e, w-, s-, są lokale, które są wyodrębnione i ich właściciele mają określone uprawnienia. Zatem w takich przypadkach, gdy spółdzielnia występuje w podwójnej roli, jako właściciel lokali niewyodrębnionych i jako zarządca, pozostali właściciele lokali, czyli współwłaściciele nieruchomości wspólnej, przecież mają swoje uprawnienia. A więc to nie jest tak, że o remoncie nieruchomości, o budowie, o podwyżce funduszu remontowego decyduje prezes z radą nadzorczą. Musi się zapytać też o zdanie, e, właścicieli lokali. W tym celu powinny być podejmowane uchwały, które każdy z właścicieli może ewentualnie zaskarżyć do sądu. Prawda, że taka sytuacja niezbyt często się zdarza, aby pytać właścicieli o zdanie? I to jest właśnie ten błąd, ponieważ właściciele nie znają swoich uprawnień. Myślę, że to jest pierwszy właśnie taki krok do demokratyzacji życia spółdzielczego, kiedy właściciele mają realny wpływ na to, jak wydawane są ich pieniądze. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, razem z Ewą poprowadzę dziś kolejny odcinek.
Dzień dobry Państwu.
Kolejne pytanie od naszego czytelnika. Kupiłem mieszkanie z księgą wieczystą w spółdzielni mieszkaniowej. Czy jako właściciel mam jakiś wpływ na podejmowane decyzje dotyczące remontów? Zaznaczam, że nie jestem członkiem spółdzielni. Ostatnio wymieniono windy, ale nikt tego ze mną nie konsultował.
Ma Pan wpływ na tego rodzaju decyzje. Spółdzielnia powinna przeprowadzić głosowanie nad uchwałą w tej sprawie, ponieważ to czynność przekraczająca zakres zwykłego zarządu.
Czy to ma wyglądać tak jak we wspólnotach mieszkaniowych o tego rodzaju uchwały chodzi?
W dniu dziewiątego lipca dwa tysiące siedemnastego roku weszły w życie zmienione przepisy ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych, które miały doprowadzić do rewolucyjnych zmian w zarządzaniu spółdzielniami. Właścicielom lokali wyodrębnionych przyznano uprawnienia do współdecydowania w sprawach zarządzania nieruchomością wspólną. Spółdzielnie zostały bowiem zobligowane do stosowania ustawy o własności lokali przy podejmowaniu uchwał dotyczących zarządu rzeczą wspólną. Zmiana ograniczyła kompetencje zarządów i rad nadzorczych w zakresie dotyczącym przedmiotu współwłasności. Od tego momentu w sprawach przekraczających zarząd zwykły co do zasady mieli decydować właściciele lokali, a nie wyłącznie spółdzielnia. Do podjęcia decyzji w sprawie kosztownego remontu, zmiany przeznaczenia nieruchomości wspólnej, adaptacji czy na przykład służebności konieczne jest podjęcie uchwały przez ogół właścicieli lokali w danej nieruchomości, przy czym uchwałę tę można zaskarżyć na zasadach obowiązujących we wspólnotach mieszkaniowych.
A jaki mój głos ma znaczenie, gdy spółdzielnia ma większość udziałów w nieruchomości?
Nawet gdyby spółdzielnia była właścicielem większościowym, pozostali co do zasady mają możliwość jej przegłosowania, o ile skorzystają z możliwości, jakie niesie artykuł dwudziesty trzeci ustęp drugi a ustawy o własności lokali. Wystarczy, że złożą wniosek o głosowanie według zasady, że na każdego właściciela przypada jeden głos.
Zmiany naprawdę daleko idące, ale de facto do niczego rewolucyjnego w skali kraju nie doprowadziły. Dlaczego?
Okazuje się, że w wielu spółdzielniach mieszkaniowych obowiązują statuty, w których wprowadzono zapisy w celu zablokowania nowelizacji z dwa tysiące siedemnastego roku przez odjęcie właścicielom możliwości głosowania nad uchwałami. Przykładowy zapis statutu z dwa tysiące osiemnastego roku, który został wprowadzony już pod rządami znowelizowanej ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych.
W nieruchomościach, w których spółdzielnia jest właścicielem większości udziałów, o dokonaniu czynności przekraczającej zakres zwykłego zarządu właściciele informowani są bez podejmowania procedury głosowania, o której mowa w ustępie drugim. Tymczasem nowela ograniczyła zakres kompetencji spółdzielni do dokonywania w ramach zarządu powierzonego czynności do zarządu zwykłego. W aktualnym stanie prawnym spółdzielnia nie ma uprawnień do samodzielnego podejmowania decyzji przekraczających zakres zwykłego zarządu w tych nieruchomościach, w których wyodrębniono choćby jeden lokal.
Ale co w sytuacji, gdy taki zapis znajduje się w statucie?
Zapisy statutu sprzeczne z ustawą są bezwzględnie nieważne, jak wskazał Sąd Najwyższy w jednym z orzeczeń. Statut jest częścią umowy o założenie spółdzielni, a z chwilą jej wpisania do Krajowego Rejestru Sądowego staje się statutem spółdzielni. Jego postanowienia sprzeczne z ustawą są bezwzględnie nieważne. Artykuł pięćdziesiąty ósmy paragraf pierwszy Kodeksu Cywilnego, mający tu zastosowanie wobec braku w tym zakresie regulacji w prawie spółdzielczym. Walne zgromadzenie nie może decydować o pozbawieniu właścicieli lokali ich uprawnień, skoro zostały im nadane przez ustawę. Należy jednak też zauważyć, że niektóre statuty zawierają treści nieaktualne, które nie uwzględniają nowelizacji ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych.
Dziękuję za te wyjaśnienia. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku.
Dziś poruszymy temat odpowiedzialności członków zarządu. Otrzymaliśmy takie pytanie od jednego z naszych słuchaczy. W naszej wspólnocie mieszkaniowej działał kilkuosobowy zarząd. Czy ponosi odpowiedzialność za swoje działania? Wspólnota mieszkaniowa zleciła wykonanie remontu.